SuperMafiaUrsus przedstawia. Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Marek, a oto na naszej drodze pojawił się Mariusz. Mariusz, jego nowa maszyna. A z tyłu Mariusza Bodzio i Bodziowa. Machają do wszystkich widzów. O! No i jedzie chłopak. I gospodarz. Oporządza, ale nie mógł przegapić takiej okazji.
Nie mogłem przy...
No.
Ja?
Jedzie teraz w naszą stronę.
Szarżuj, bo dziadek się załamie.
To było po dziadku jakimś?
O. Wyczuwa maszynę. Robi sobie rundkę. Pieski się radują, co to za nowy sprzęt. O. No i jedzie. Mariusz siedzi. Mariusz zdejmuje przyłbicę, jak to tata określił. O, i oto Mariusz.
Przywitaj się ładnie tu.
Siema. Siema, witam wszystkich.
Tak, tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, Mariusz kupił, bo chciał, a jak chce, to ma. Musi chcieć.
No.
I bardzo dobrze. Kurka wódka, ale maszyna. Ile to ma koni?
Nie wiem nawet.
Kupę koni, czyli jak Mariusz nie wie, ile co ma koni, to ma dużo koni.
A klakson ma? Bo nie sprawdzaliśmy.
Ała moje uszy. Dobra, super, wszystko chyba działa.
Dobra.
Teraz może zostać listonoszem, bo ma dwie torby jeszcze.
O, sobie zobaczmy trochę tak, przynajmniej troszeczkę, co tam, jak to tam z bliska wszystko.
Jeszcze jedno w samochodzie.
No jest maszyna jak maszyna, prawda? O, zbliżenie, prawda, na torbę, prawda? No i elegancko. No to dawaj.
Rozjedzie mnie.
O. No i super.
Tak tu ma lepszy tak.
To ja je przekładałem wszystkie na traktorze, nie? Jak, jak ktoś woli. Bo jak nie jest koło zdjęte, to ja wymieniam na traktorze tak samo.
Bo ktoś jedzie, czy co?
I, te, i ten, i Mariusz. Z roboty chyba. Mariusz jedzie, o.
Nie wiem, czy będzie widać, bo teraz jest pod światło.
To jest Mariusza nowy nabytek.
Pod światło, ale może coś będzie, nie? Kurczę. To ty tu masz.
Na wolnych mu daj, zobaczymy, co on mówi.
Co na wolnych?
Tak, no.
Teraz, tak?
I gdzie ty byłeś w robocie, bo żeś wyjechał nie wiadomo kiedy, nawet nie wiem. W pracy byłeś, czy co?
Dzisiaj?
Tak.
Nie.
Wolna sobota.
Wolna sobota.
I to jest Mariusza ten. To będzie jeszcze film o tym. Wcześniej na pewno niż my gadamy tu. Chciał sobie kupić, to sobie kupił.
Chciał sobie kupić, to kupił.
No.
Tu masz zabawki. O.
O, zabawki.
No to...
Za, weź, zabawki.
Aha, o to ty się pytałeś mnie przed chwilą.
To są zabawki teraz. O, szybka.
Lepsza chyba, nie? Lepiej wygląda.
Lepiej, no.
Szybkę chcę zmienić.
Ja wiem,
O, bo taka jest i troszkę jest tak.
Nie, no matowa trochę popę... No to od nowego na pewno jest.
No. O, ta szybka, nie?
A sygnał ma, nie? Bo sprawdzaliśmy.
Ładnie.
O.
Kupiony sto kilometrów od domu.
Weź to tam gdzieś połóż.
sto kilometrów od domu kupiony. Starszy facet chyba ode mnie to sprzedawał, czy w moim wieku.
Tak, tak, starszy, starszy od ciebie. Starszy pan od ciebie. Ale tak, Mariuszek, jesteś z jazdy zadowolony.
Jo.
No my go niby...
A co ty tam masz? Drugi kask?
No.
Ja, chyba odpowiedni, kurde.
Odpowiednie pewnie. No to ile masz teraz kasku?
Trzy kaski będziesz miał.
Musisz skutera ogłosić.
Trzy kaski mam.
Sprzedam skutera na społeczność.
To wrzucić nabytek i za
Ja, trzy kaski.
No.
chwilę...
Kurczę, zobaczcie jaki kask.
Co to jest szczękowi? Nie. O, to jest... A, a czarny by nie był lepszy?
Czarny był, ale może za duży, ale to musi być
Kontrast. A
Za
kontrast jakiś.
on się nie brudzi czasami?
duży by.
Nie wiem. Taki dość może się brudzi, ale...
No, ale tu już nie będziesz brudnymi łapami jeść. Bo ja go przy mnie zaraz zobaczę.
Ten stary jest za duży, a ten jest dobry.
Aha. No stary, taki chciałeś, mniejszego nie było.
No, idźcie tam.
No wtedy, nie? W tym czasie.
No, w tym czasie, jak to już tu ile lat było.
I co, już żeś tam świecę zmieniał?
Jak skutera.
Jo.
I co?
No i jest teraz dobrze.
A no widzisz. A ty gaźnik chciałeś regulować.
Zobaczcie. No, po, przymierz kask, przymierz.
Ja tam takich motorów jeszcze nie robiłem, ale inne robiłem.
Zobaczymy, jak wyglądasz.
Było, że Honda Rebel się robi.
Kurde, jeszcze scena. Tam jest nic, tam jest to wszystko do zerwania, nie? Bo tam jest jakieś, no, szybki wszystko, no.
No jo, to jest szybki, nie?
To jest folia przyklejona.
To już nie chodzi o tą cenę, tylko, aha, tam są, mają L, to normalnie jak ciuchy, nie? X L.
No.
Wszystko.
Czy co to jest?
To z Zareksu.
Jo, bo to,
Jo.
No, najlepszy sklep. Skutery były dla chłopaków kupowane stamtąd. Nie?
no.
Ludzie w tym czasie pokupowali po cztery tysiące za skuter, a tu Michał ma taki byczy.
O, ładnie. To jest, o, Honda Rebel.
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 A jak się czyta po
Re
Rebel.
angielsku, nie wiem.
rebelka to jest.
Rebelka. O, Honda. To nic. To jest jeszcze wszystko do czyszczenia. Sobie wyczyści będzie miał, bo to
Koła nawet ma wyważone, zobacz.
to jest drugi dzień po kupnie, no to weź.
Pozdrawiamy pana ze sklepu z Plewa też. Z Zaleksu, ale też pozdrawiamy pana Rezmera.
Z Zareksu.
Tak.
Też byłeś u pana Rezmera po...
Bo kupiłem papier wodny u niego.
I co, będziesz tym jechał?
Jo.
Zda egzamin mówił?
Co?
Zda egzamin?
No mówił, że taki odpowiedni. Dwa, wziąłem, dwa, dwa tysiące i dwa i pół wziąłem.
Mhm. To kask masz i, i to z Zareksu, a to od pana Rezmera.
Jo.
Od pana Rezmera dużo kupujemy. Jest przewoźnikiem, jak potrzeba, nie?
Też nas ogląda, nie?
Też nas ogląda. Mówił...
A nie wiem, czy tak można nazwisko. A pan jak ma na imię?
O,
<laughs>
Rezmerów jest dużo.
No ja.
Zobaczymy, czy można. Się Mariusz kiedyś spyta, czy go można wymienić na internecie.
Opony też.
Koła wyważone są. O, tak z tyłu, od blasku, oświetlenie tablicy, kierunki. sto kilometrów przyleciał bez awarii.
No z Chojnic.
Nie, on nie może mieć awarii, jak to jest...
To jest Mariusza motor.
Jak to jest świeżo co kupione.
<laughs>
Jakby to było, żeby to remontować zaraz.
No.
Nie, no nieraz się, się ktoś naładuje i nie po to w trzech
No tak, nieraz tak.
No.
jechaliśmy.
To jesteś zadowolony, nie?
I pozdrawiamy tych państwa, którzy sprzedawali i tego starszego pana właściciela.
Całą drogę. No i tego starszego pana.
To, to, to by było na razie.
Żegnamy się.
Tyle emocji, tyle jest tu tych różnych sprzęciorów, modyfikacji, motocykl. Jak skutera by ktoś chciał od Mariusza kupić, to jest do sprzedania.
Tak. Tak, na razie pozdrawiamy wszystkich.
Po... Cześć. Hello.
Żegna się z wami SuperMafiaUrsus.
No.
Komentuj, subskrybuj, oceniaj.